Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Jaydog, a dzisiaj ze mną...
Wysoś siemanko.
Tak, sorry, że drę mordę, ale jestem podekscytowany, bo będę duchem w tej rundzie, tak. A dlaczego będę duchem? Bo gramy w Ghost Crafta. Tak, ja teraz będę duchem, bo będę miał mam 76% szansy.
Czego?
Jestem duchem! Uświadom to sobie! O rany, rany, jestem niepokonany! Bitch, please.
Gdzie jesteś?
W dupie, nie interesuj się.
<laughs> Cię szukam. Macie teraz perspektywę J pieska.
J piesek.
J piesek.
Tak, tak samo jak ten.
Poczujmy ostrze!
Jak wbija ci się w dupsko! Jezu. Uderzył mnie. A to ciule, kurde. A to wysadzę ich zara.
A ty masz jakie, a jakie ty masz ty?
What the fuck?
Widzę cię! Widzę cię!
Dzień dobry!
Widzę cię!
<laughs> Dzień... Rzuciłem ci bombę.
Fuck, mam jedno serce!
Tak, idę po ciebie!
Po co ja to mówiłem? Ty jesteś za mną, tak?
Nie.
To jeszcze przeżyję.
Fuck!
Tak!
O matko święta, no nie.
Żeś pobył duchem, stary.
Nie. Kurde, bo jestem zestresowany. Jestem zestresowany, bo mnie dupa boli, lol. Nie, no dobra. Kurde, ale schrzaniłem to, bo mogłem do ciebie iść, a nie tamtego tupa tłuc i mogłem spierdzielać od niego.
No i ciota.
Spieprzaj, dziadu. Zobaczymy jeszcze, kto będzie duchem.
No na pewno nie.
Na pewno nie ty. O kurde, jestem... Nie! What the fuck? Co jest, stary? Ej!
Co? Jesteś duchem?
Przeczytaj czat!
Jakiś stronger byś.
Ej, stary, człowieku, ja spadłem z wysokości, bo jak się spełniłem, to skakałem i skoczyłem przed siebie w przepaść. Czaisz to? Czaisz to? Skoczyłem w przepaść. Na samym spawnie, tylko się zespawnowałem i byłem w przepaści. LOL.
O lol.
Kurde, gdzie on jest? Au.
Nie wiem. Lol, człowieku, ale nie, powiem ci, że ja to zrobię tak, że wiesz, że będą tylko takie momenty ciekawsze, nie? Takie wiesz, taka sklejanka. Bo nie chce mi się z tego robić takiego odcinka, ci powiem. Taka fajna sklejanka, żeby była, o. I mi się to podoba. Wiesz? O, okej, dobra, zaraz wchodzę do gry.
Ghost... Nie ma Ghosta.
Ale czekaj, jak chcesz, ej, czekaj, chcesz tak napierdzielać z łuku takie pu, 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 pu?
Umarł. No bym mógł.
No to weź to piu, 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 to battle bow, chodź tu. Weź battle bow, kliknij, to będzie tak piu, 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 piu.
Wziąłem bazooka bow. Wziąłem bazooka bow. Albo biorę tego battle bow. Fuck, nie to klikłem.
O, nawet nie wiedziałem, że jest ten, bazooka bow.
No jest.
You like to go boom? Yeah! Yeah, zrobię boom. A nie, ja jestem soldierem, mi nie wzięło tego.
Ale fajne.
No, co ty mi powiesz? Będzie, że chodźmy się może trzymać razem, nie?
Mam 3 serca. Umrę.
Daj, rzucę ci granata!
Nie!
Myślałem, że to była prośba, żebym cię zabił.
Nie!
To co mnie kufć, chamie? Lol. Ja tu jestem na górze, wiesz? I się czaję na ducha. Ej, chodź na samą górę tutaj.
No.
Tu jest taka dobra kampa na ducha. Znaczy jak tu ktoś przyjdzie, nie... O, rzucę ci granata! Cześć!
Nie!
Cześć tu! Na górze! Kolego! Panie sąsiedzie! Na górze! Panie sąsiedzie! O kurde!
<laughs> Spadł.
Cukier przyszedłem pożyczyć! Panie sąsiedzie, daj pan cukier!
Mam to w dupie.
Macie suchy chleb dla konia?
Nie! O, Jaydog siema.
Siema. Rzucę ci granata?
Nie.
<laughs> Siemanko! Jakaś wspaniała wizyta. Kurde, tylko jestem ciekaw, czy tą bombą go wiesz. Chociaż jakoś dotknąłem. O kurde, nie, tu nie idę, bo mnie cham strąci.
Kurde.
Cześć! Nawet się nie masz.
<laughs>
What the fuck? <laughs> Ty nie wiedziałeś o tym, że jak kogoś uderzysz, to umierasz?
Wiedziałem!
LOL!
Widzisz, poświęciłem się.
Byleby być chamem.
Jo.
Lolo. O! To był duch! To był duch! To był duch! To był duch! Mam podnietę, zaraz się zesram! To był duch!
Ale co, zginąłeś?
Nie!
Fuck, nie, miałeś zginąć!
Pieprzaj, dziadu. O! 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 O!
Jakie odgłosy.
O!
Z kim ja nagrywam?
What the Rzuciłem w siebie granata!
<laughs> Głupi.
LOL! LOL!
LOL! LOL! LOL.
Widziałem ducha, jak sobie spacerował i ogólnie mi dupę ze strachu ścisło i źle rzuciłem granata.
Będę ciebie oglądał.
Gdzie? A nie! Nie! Podglądać! Ratunku! Dajcie moje stringi! Kuźwa. Jezu, czuję się taki osamotniony, ja pierdzielę. Nie!
Gdzie ty jesteś? Tu jest, na środku! W środku jest, w środku jest.
O ty w mu dupę, matko święta!
On w środku jest.
No to ja cię zaraz, wiesz, załatwię, ciulu.
A go teraz patrzę, że na niego.
O, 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 to był on!
O, tu jest, jest, widzę go, widzę go.
Jezu. Lol, czemu ja wydaję takie dziwne dźwięki?
Widzę go, on idzie teraz dookoła. On cię teraz goni, jest za tobą!
Pieprzaj! Zanarnie! Tak, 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 tak. Yes, yes, yes!
Widzisz, dzięki mojej pomocy.
Usra się teraz pies!
Się usrasz?
Tak. No nie, ale tylko 46%, ale może zostanę. Może zostanę, mam podnietę. Czekaj, napiszę, pochwalę się, matko.
Mamo, zabiłem ducha!
<laughs> Mamo, gdzie ta kanapka, bo zaraz noc w Minecrafcie! <laughs>
Jezu.
Mamo, gdzie ta kanapka, bo zaraz noc w Minecrafcie.
Boże. Jaydog 46,7, what?
Tak. What? Nie! <laughs> Nie jestem duchem. Ej, to jest niesprawiedliwe. O matko święta. Zaraz będzie jak w Abstrahuję, oglądasz Abstrahuję?
No.
A pamiętasz to takie, mamo, klawiatura się popsuła.
Nie.
Co mówią gamerzy?
To.
O! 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 Cisnę kloca!
What?
Nic, nic!
A jest jakaś możliwość, żeby się ten...
O, o, ale kloc, ale kloc! Ciulowy! Ciul ciulowy! Idź ciulu! Ciulu zasrany!
Fuck. Nie udało się.
Jaki rage, człowieku! Nie, wall, znowu bym skoczył w przepaść, czaisz.
No.
Nie, ej, ja mam tylko 16%.
Biorę teraz bazooka bow.
Ale nie rozumiesz, że to jest zablokowane?
To sobie kupię.
Ciekawe jak? Ej, a czekaj, wiesz co? Musisz się chyba zarejestrować, bo ten... Tu są punkty, nie?
I to ja się będę rejestrował.
Tylko nie wiem, co za te punkty, chyba możesz coś kupować. Ja mam 276.
A ja mam...
0.
Czemu?
Bo się nie zarejestrowałeś <laughs> wcześniej.
No i czemu mi nie powiedziałeś?
Bo jestem zły.
Mam bazooka bow.
What the hell? Widziałem tego ciula! Widziałem!
A ja go widzę! Gdzieś tu był obok mnie.
No właśnie obok mnie przed chwilą był.
Gdzie on jest?
O ty! O ty hamuwo! Hamuwa zasrana!
Gdzie?
A pan smoknij mnie w dupę!
Widzę gnoja!
Proszę!
Widzę, bije, bije!
Smoknij mnie w dupę!
Fuck. Overkill.
O, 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 o!
Ej, przeczytaj czat.
Gonię gnoja! Gonię gnoja! Gonię! Gonię gnoja! Zabiłem gnoja! Jestem Bogiem, uświadom to sobie. O rany, rany, jestem niepokonany. Jestem Bogiem, uświadom to sobie. O rany, rany, jestem niepokonany. Wow!
Ha? What are you?
I am debil.
Yes. You are devil.
Yes, yes, yes.
You are idiot.
Cześć idioto, spieprzaj dziadu! Papiemy Kuba, sa, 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 sa. A wy coś ma chyba na imię Kuba?
Nieprawda.
Prawda?
Gówno, prawda.
No co, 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 jak? Znowu nie jestem duchem! What the hell?
Jaydog, chodź, stringa pierdzielniem.
Daj, ja chcę stringa!
No to dawaj, ty walniesz stringa.
Cześć stringa. Kinga, cześć Kinga. <laughs>
No toś, patrz, patrz, patrz.
O, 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 o!
What?
Podnieta forever. O, ciółkam dziada.
To ja.
Ja bym chciał być duchem.
No ja też.
Chyba tu jest. Nie, tu go nie ma. Gdyby było widać jego nick.
No. Fajnie by było. A cmoknę cię w dupę zaraz, duchu, i zobaczymy. No najlepsza groźba ever.
No, na pewno się przestraszył, bo cię słyszał.
Cmoknę cię w dupę, duchu. Daj całusa. No ale ci dupsko jedzie.
<laughs> Jezu.
Bardzo uniwersalne tematy.
O!
O ty gnoju!
Kto mnie bije? To ja!
Gnoje! Po pieniądze za las!
Hajs z YouTube'a się nie zgadza Jaydogowi.
A z YouTube'a się nie zgadza.
Ty to te perły to są bomby? Ja myślałem, że tym się tepa.
No!
<laughs>
Rzucasz tym. A jakie zarąbiście powiedziałem, rzucasz tym. Powiedziałem, rzucasz tym.
Już co?
Rzucasz tym! Jakie gnoje!
Gdzie on jest?
Nie wiem, w dupie, masz potka! Idiota.
<laughs> Nie, daj jeszcze jednego.
Odskoczyłeś!
Ja idę na górę. Mam cię w dupie.
Ty. Ty, to jest chyba mój widz, wiesz? Nie wiem. Przypomina mojego widza. Taki jeden mój widz ma taką murzyńską mordę, w sensie takim, że ma takiego awatara, taką murzyńską mordę z
Jak mnie On jest na górze!
Gdzie? Nie! Ale na górze czy na górze?
Na górze, na górze, na górze! Zabrał mi wszystko, mam tylko pół serca. Pomóżcie, koledzy!
Idę ci pomóc! O shit.
<laughs> Ale ja byłem mądry.
A.
<laughs> Pierdzielłem mu bombę.
<laughs> Zabiłeś sam siebie?
<laughs> Tak.
I ducha?
Tak, chyba. Nie wiem.
Lol. Zabiłeś go. Powinno ci teraz wyskoczyć, ile masz procent ataku.
A nie pokazuję, mam wybór klasy. <laughs>
Matko święta, ale na czacie ci powinno wyskoczyć.
No, pokazało.
Ile masz?
No, 0 xpa. 5, 5, 5 i 9 dziesiątych.
O, hardcore.
Czemu?
No bo miałeś za mało procent!
Nie, to by nie było.
Nieważne, że zabiłeś ducha, musisz mieć najwięcej procent. Ale gnój!
Właśnie!
Dupę mu sforsowałem!
Nice. Freestyle Friday number
Widzę go, no.
4.
Gdzie?
Started.
Fuck. Zginąłem.
2010.
No.
I gotta go drink some bourbon.
Koniec.
Koniec imprezy, jaka kurna osiemnastka?
What?
Nic, nic. <laughs>
Gramy jeszcze, gramy do dwu...
O ty gnoju! O ty gnoju, ci zaraz to ostrze w dupę wsadzę!
Ej, ja jestem na spawnie.
O ty ciulu, zasrany, mały gnojek!
Czekaj, ja do ciebie wrócę.
Ja cię kurde załatwię, typie. Chodź, chodź, pokaż dupę, to ci wbiję sztylet.
Chyba źle wbiłem, bardzo źle wbiłem.
Jak to źle wbiłeś?
No.
O, widzę gnoja!
Nie mam permisji, żeby iść na spawn.
O, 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 o!
A więc się teraz z wami pożegnamy.
Nie, czekaj! Czekaj! Nie! Nie, jeszcze jedna runda i tyle. I koniec.
Ale ja się zgubiłem, nie wiem, gdzie to jest. Mnie wypierdzieliło na spawn.
O, o! Jest! Tak! Fuck!
Ej, ale mnie wypierdzieliło na spawn.
Dobra, czekaj. Nie, czekaj. No to co z tego? No to wejdź na ten. EU6.
EU, EU, wbiłem na EU6.
No to... Lol, nie ma. Nie macie.
No nie mam.
Czemu cię nie ma?
Nie.
Podejrzane. Podejrzane. Dobra, to ty się możesz pożegnać. Ja jeszcze... Uuu, mam 60%! Będę duchem! Albo nie, błagam cię, wejdź! Wejdź!
Ale gdzie tu jest
PU6!
EU6? No jestem na EU6 i starting za 19 sekund 7 na 10 osób. In lobby.
Oktopus, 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 taka mapa oktopus.
O, to wbijam. Wbiłem.
Cześć! Nie! Co? Jakie gnoje?
Teraz ty jesteś na spawnie.
Nie, nie, nie jestem duchem. Ej, a miałem 60%, czaisz? Miałem ponad połowę. Jak to jest możliwe? No ej, to jest takie niesprawiedliwe. What the hell? Czekaj, dobra, to czekaj, jeszcze zagramy tę rundę i jak będę miał szansę, żeby być duchem, to zagram jeszcze kolejną. Bo już mi się więcej nie chce. <laughs> Dobra, czekaj. Jakie gnoje? Nie! Nie! Załatwię tego paciuloka! Beboki!
Oh god, dobra, to by było na tyle. Dobra, to czekaj, pójdziemy, dobra, czekaj, teraz wyjdźmy z tego. Chodź, chodź, wejdź tutaj back to lobby. Chodź, chodź. Tu, back to lobby.
Czekaj, bo mnie lagło. Back to lobby.
Albo live, albo live, live. Dobra, tak czy siak się żegnamy, chodź tu.
Live.
Dobra, ale tak.
No mamy nadzieję, że się wam podobało.
To by... Jeśli się wam podobało, to by było na tyle, więc łapkujcie, subujcie, jeśli chcecie więcej Ghostcrafta i żebyśmy drżyli. Polska trudny język. What the fuck? Dobra, więc my się żegnamy, cześć!